Kalendarz pokazuje ostatni dzień kończącego się tysiąclecia, a prezydent Rosji Borys Jelcyn wygłasza swoje noworoczne przemówienie telewizyjne dzień wcześniej. To, co powie, zaskoczy nie tylko sto pięćdziesiąt milionów Rosjan, ale i cały świat. Ogłosi on swoją rezygnację. Jego decyzja jest podobno tak nagła, że do ostatniej chwili nie wiedziała o niej nawet jego własna żona. W ten sposób kończy się niezwykła historia człowieka, który najpierw stał się symbolem raczkującej demokracji w Rosji, a później ucieleśnieniem korupcji, kradzieży i głębokiego kryzysu gospodarczego. Dobrze ilustruje to następujący fakt. Kiedy został nową głową państwa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, przytłaczająca większość Rosjan przyjęła go z wielkim entuzjazmem. Kiedy opuścił urząd po ośmiu latach, entuzjazm był równie burzliwy. Borys Jelcyn urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku i dorastał w wiosce Basmanowskoe na Uralu w skrajnej biedzie. Jego ojciec Nikołaj był budowniczym, a matka Klawdia krawcową. Szybko jednak stało się jasne, że młody Boris chce od życia czegoś więcej. Po ukończeniu szkoły podstawowej i średniej zapisał się na Wydział Budownictwa Uralskiego Uniwersytetu Technicznego i ukończył go w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Następnie potrzebował tylko jednego roku, aby zostać dyrektorem kombinatu budowlanego w Swerdłowsku, dzisiejszym Jekaterynburgu. Równolegle pnie się po szczeblach partyjnej kariery. Wkrótce zostaje sekretarzem całego regionu Swerdlowsk, a później zostaje zauważony w moskiewskiej centrali. Sam Michaił Gorbaczow ściąga go do stolicy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i pomaga mu zostać pierwszym sekretarzem potężnego regionu moskiewskiego. Zaczynają nazywać Jelcyna świeżym wiatrem z Uralu. Nie przejmuje się wielkimi formalnościami, jeździ komunikacją miejską, sam robi zakupy, nie chodzi na partyjne przyjęcia. Ale odwiedza firmy i budynki, jednocześnie nie ukrywa swoich ambicji politycznych. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym R na posiedzeniu plenarnym Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej krytykuje powolne tempo odbudowy i oskarża Gorbaczowa o tworzenie kultu własnej osobowości. Od tego czasu stosunki między nimi były bardzo napięte, a Jelcyn został odsunięty na boczny tor w strukturze partii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku rozpoczyna się jednak jego wielki powrót. Zostaje przekonująco wybrany do nowo utworzonego Kongresu Deputowanych Ludowych, a następnie wywołuje poruszenie podczas Kongresu Komunistycznego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym R, zrzekając się legitymacji swojej partii i rezygnując z członkostwa w partii. Niektórzy delegaci towarzyszą temu gniewnymi okrzykami hańba.
Dla zwykłych ludzi działania te wzbudzają jednak podziw. Popularność Jelcyna rośnie, do tego stopnia, że rok później zostaje wybrany na prezydenta Rosji. To rzeczywiście najważniejsza republika całego Związku Radzieckiego, ale wciąż to tylko jedna z piętnastu republik tworzących ówczesne państwo. Na jej czele wciąż stoi Gorbaczow. Ale w tym czasie Związek Radziecki już zaczyna się rozpadać, a niektóre republiki tęsknią za niepodległością. W tej sytuacji grupa czołowych funkcjonariuszy partyjnych próbuje dokonać zamachu stanu. Prezydent Gorbaczow zostaje umieszczony w areszcie domowym na Krymie, a w kraju zostaje ogłoszony stan wyjątkowy. Teraz nadszedł czas Jelcyna. Postawi czoła puczystom. Z megafonem w ręku wspina się na czołg przed rosyjskim parlamentem, potępia próbę zamachu stanu i, pozornie paradoksalnie, żąda powrotu swojego wroga Gorbaczowa. Okazuje się to genialnym posunięciem. W ciągu trzech dni pucz zostaje zakończony, ale wydarzenia te nie tylko zmiotą z powierzchni ziemi puczystów, ale także będą oznaczać definitywny koniec Związku Radzieckiego. Po jego upadku władzę przejmuje Federacja Rosyjska, a jej prezydentem zostaje pierwszy człowiek w państwie, Borys Jelcyn. W tym czasie ogłoszony zostaje szeroko zakrojony pakiet reform gospodarczych. Nazwa Jelcynomika zostaje później ukuta dla przejścia od gospodarki planowanej przez państwo do gospodarki rynkowej. Rezultatem jest jednak głęboki kryzys gospodarczy. Inflacja rośnie o setki procent, ludzie tracą swoje oszczędności, przedsiębiorstwa bankrutują na masową skalę, a miliony ludzi nie mają pracy i pieniędzy. Podczas gdy w czasach sowieckich ludzie stali w długich kolejkach przed na wpół pustymi sklepami, teraz na półkach są towary. Po prostu nie ma nikogo, kto mógłby je kupić. Co więcej, frustrację Rosjan potęguje kluczowy element reform – prywatyzacja. Większość ważnych przedsiębiorstw zostanie wykupiona albo przez osoby z ich kierownictwa, albo przez ludzi bliskich prezydentowi. E, duże firmy, w tym bajecznie bogate firmy wydobywcze, zostaną sprywatyzowane przez garstkę biznesmenów. Tak zwani oligarchowie staną się niewiarygodnie bogaci, a w zamian będą wspierać Jelcyna politycznie i finansowo. Kraj będzie tak biedny, że tylko dotacje państwowe na podstawowe produkty żywnościowe zapobiegną głodowi. To właśnie ta atmosfera zapoczątkuje wydarzenia, które cały świat będzie obserwował z przerażeniem jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. We wrześniu kraj pogrąży się w kryzysie konstytucyjnym. Deputowani chcą radykalnie rozwiązać rozpaczliwą sytuację w kraju, a Jelcyn reaguje, rozwiązując dekretem obie izby parlamentu. Deputowani kontratakują, odwołując go ze stanowiska prezydenta. W zamieszaniu w Moskwie wybuchają zamieszki, które wkrótce przeradzają się w krwawe walki uliczne.
Obrońcy Białego Domu, jak wówczas nazywano parlament, wznoszą wokół niego barykady i licznie chwytają za broń. Część z nich kieruje się później w stronę siedziby proelcynowskiej telewizji państwowej. To właśnie tam rozpoczynają się walki. Po tym jak przeciwnicy Jelcyna strzelają do środka, udaje im się zatrzymać nadawcę, który według nich szerzy propagandę. Na miejscu pozostają jednak pierwsi zabici. Więcej po ataku na moskiewski ratusz. Wtedy Jelcyn podejmuje decyzję. Z pomocą wojska, które udaje mu się pozyskać, najpierw ogłasza stan wyjątkowy w kraju. Następnie nakazuje czołgom szturm na budynek parlamentu. Efekt końcowy będzie tragiczny. Według rządowych danych zginie sto osiemdziesiąt siedem osób, a pięćset trafi do szpitala z poważnymi obrażeniami. Borys Jelcyn wyjdzie z krwawych wydarzeń wzmocniony. Nowo wybrany parlament rozszerzy jego uprawnienia, a następnie dzięki wsparciu zaangażowanych oligarchów pokona komunistę Ziuganowa w wyborach prezydenckich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Od tego czasu jednak jego popularność gwałtownie spadła. Jest to spowodowane nie tylko niekończącymi się problemami gospodarczymi, ale także katastrofalną wojną w Czeczenii, która dąży do niepodległości. W ciągu dwóch lat walk zginęło tu nawet sto tysięcy osób, głównie cywilów. Krytycy Jelcyna coraz częściej wskazują też na słabe zdrowie prezydenta i jego niezliczone pijackie ekscesy. Na przykład gdy bierze batutę dyrygenta w Berlinie, aby uczcić wyjście wojsk rosyjskich z Niemiec i decyduje się dyrygować orkiestrą policyjną. Latem dziewięćdziesiątego ósmego roku problemy gospodarcze kraju osiągają punkt kulminacyjny w postaci krachu gospodarczego. Popularność Jelcyna jest w tym momencie w martwym punkcie, a wydarzenia zaczynają przybierać gwałtowny obrót. Na początku sierpnia Jelcyn odwołuje rząd premiera Stiepaszyna, a tydzień później mianuje premierem Władimira Putina, byłego agenta K G B w Niemczech Wschodnich, byłego wysokiego rangą urzędnika w petersburskim ratuszu i na Kremlu oraz byłego szefa rosyjskiego kontrwywiadu. To właśnie jego Jelcyn chciałby później widzieć jako swojego następcę. I to przenosi nas z powrotem do początku, do ostatniego tygodnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To wtedy Borys Jelcyn wygłasza tradycyjne przemówienie prezydenckie. Ale mówi się, że jest niezadowolony z barwy swojego głosu, więc jeszcze bardziej odkłada filmowanie. Powróci przed kamerę trzydziestego pierwszego grudnia. Ale tekst przemówienia jest zupełnie inny od oryginalnego.
Я Ухожу. Ухожу раньше положенного срока. Я понял, что мне необходимо это сделать. Россия должна войти в новое тысячелетие с новыми политиками, с новыми лицами, с новыми умными, сильными, энергичными людьми. А мы, те, кто стоит у власти уже многие годы, мы должны уйти.